Krwisto czerwone i jeszcze pachnące nowością nabytki wzbogaciły flotę gliwickiej Straży Pożarnej. Pojazd marki Renault będzie uczestniczyć w ratowaniu ofiar wypadków, a terenowy Land Rover zwiększy mobilność poruszania się podczas akcji w lasach i na wymagającym terenie. Strażnicy podkreślają, że nowy sprzęt to jakość najwyższej klasy. Warty dwieście tysięcy złotych Land Rover to pierwszy w gliwickiej flocie pojazd terenowy z prawdziwego zdarzenia. W aucie umieszczono między innymi tlenomierz, urządzenia do wykrywania substancji chemicznych, gazów palnych, tlenku węgla, siarkowodoru i wiatromierz. Prawdziwą kopalnią nowoczesnych rozwiązań technicznych jest jednak Renault. Pojazd ratownictwa technicznego nie będzie służył gaszeniu pożarów, ale zostanie wykorzystany do ratowania ofiar wypadków. Strażacy mają za jego sprawą do dyspozycji między innymi kilka pił tarczowych, defibrylator i wyspecjalizowany zestaw narzędzi hydraulicznych. W obrębie działalności gliwickiej straży jest blisko sto kilometrów autostrad i wiele dróg szybkiego ruchu. Tak dobrze wyposażony pojazd ma usprawnić niesienie pomocy ofiarom wypadków samochodowych. Koszt pojazdu marki Renault wraz ze sprzętem to blisko dwa i pół miliona złotych. W całym powiecie gliwickim strażacy dysponują blisko pięćdziesięcioma pojazdami.